Kilometr trzy zero pięć, trójka jedenaście trzydzieści siedem, piątka dwadzieścia dwadzieścia jeden, dyszka czterdzieści pięć trzydzieści. Jak widać, klasyczny problem z wydłużaniem. Piszesz, że masz szesnaście lat. Dzień dobry. Co robić, żeby biegać szybciej? Jeżeli masz szesnaście lat, to na razie zapomnij o dyszkach, ewentualnie pamiętaj o piątkach, ale skup się na krótszych dystansach. tysiąc pięćset metrów, trójka. Idealnym rozwiązaniem byłoby zapisanie się do klubu w miejscu Twojego zamieszkania, gdzie możesz potrenować z rówieśnikami przede wszystkim, w grupie i u trenera lekkoatletyki, który będzie pomagał Ci kompleksowo rozwijać Twoje zdolności, nie tylko wytrzymałość, ale też szybkość, siłę, skoczność, gibkość, po to, aby później biegać szybciej i ładniej technicznie na kolejnych dłuższych dystansach wraz z wiekiem. Powtarzam raz jeszcze, wraz z wiekiem, bo teraz jest czas na to, żebyś nabrał szybkości, tej ogłady treningowej, tego luzu biegania, tej płynności i żebyś zadbał o te zdolności motoryczne po to, aby później móc biegać dłużej, szybciej, nawet może w przyszłości maratony, ale na początku warto skupić się na tych krótszych dystansach, szczególnie w tak młodym wieku, bo później będzie Ci to procentowało i będą solidne podstawy do tego, aby biegać długie dystanse. Tak więc zapisz się do klubu lekkoatletycznego w Twoim miejscu zamieszkania, może gdzieś nieopodal, trenuj z rówieśnikami, trenuj pod opieką, pod opieką trenera lekkiej atletyki, rozwijaj się wszechstronnie. Zresztą trener będzie wiedział, jak Cię poprowadzić po to, aby biegać szybciej, efektywniej i przede wszystkim rozwijać się jako młody sportowiec. Daj znać w komentarzu, z jakiego miasta jesteś i do jakich zawodów teraz się szykujesz.